Rozpoczynając uroczystość promocji doktorskiej doktorów w dziedzinie nauk medycznych i nauk o zdrowiu w dyscyplinach nauki o zdrowiu, nauki medyczne i nauki farmaceutyczne na Uniwersytecie Medycznym imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu serdecznie witam Jego Magnificencję, rektora Uniwersytetu Medycznego, pana profesora, doktora habilitowanego Andrzeja Tykarskiego. Witam także panią profesor Małgorzatę Kotwicką, dziekana Wydziału Nauk o Zdrowiu w kadencji dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dwudziesty, a obecnie prorektora do spraw dydaktyki.
Otrzymujecie dziś dyplom doktora nauk. Źródłosłów tego zaszczytnego tytułu wywodzi się z łaciny i oznacza nauczyciela, mistrza. Dziś już wiecie, że potrafiliście wybrać i że podjęte wyrzeczenia były warte, aby je ponieść, by móc świętować to piękne zwycięstwo. Mam świadomość, jaka duma przepełnia panią kanclerz Judytę Cielecką-Piątek i pana kanclerza Jarosława Walkowiaka, ponieważ jest to także święto Kolegium Nauk Farmaceutycznych i Kolegium Nauk o Zdrowiu, które wypromowały tak liczną grupę nowych doktorów nauk farmaceutycznych i nauk o zdrowiu. Wy również wnosicie swoją cegiełkę do budowanego nieprzerwanie gmachu wiedzy medycznej.
Jesteście także grupą szczególną, bo jako pierwszych wasze doktoraty były procedowane w ramach działalności Kolegium Nauk. Słynny angielski uczony, matematyk i filozof Sir Isaac Newton, chcąc podkreślić fakt, że nie dokonałby tylu odkryć, gdyby nie korzystał z wiedzy poprzedników, powiedział: jeśli widzę dalej, to tylko dlatego, że stoję na ramionach olbrzymów. Państwo doktorzy, życzę Wam w najbliższej przyszłości nadal możliwości i umiejętności korzystania z wiedzy olbrzymów. Natomiast w dalszej przyszłości mam nadzieję, że staniecie się takimi olbrzymami.
Doctorandae clarissime et doctorandi clarissimi, superatis cum laude examinibus, quae lege constituta sunt ad explorandam doctrinam eorum qui in scientiis ad salutem, in medicina et in pharmacia, haec vos ex animi vestri sententia spondebitis ac pollicebimini?
Itaque iam nihil impedit quo minus honores, quo obtinere cupitis vobis impertiamus. Ergo ego, cancellarius pro promotoribus legitime constitutis, te dominam et te dominum, Piotr Iwachów oriundum Piła, Beata Dziki oriundam Nowy Gołębin, Marek Dąbrowski oriundum.
Patrząc na salę, patrząc na przybyłych, muszę powiedzieć, że mamy w pewnym sensie unikalny moment, bo z nami w czasie tej uroczystości jest dwóch naszych rektorów, bo i obecny, jego magnificencja rektor pan profesor Andrzej Tykarski, ale również jest rektor poprzedniej kadencji, jego magnificencja pan profesor Jacek Wysocki. I cieszę się ogromnie, bo to naprawdę rzadkość, aby na takiej uroczystości gościć aż dwóch, czy mieć obecnych aż dwóch rektorów.